Forum Inspiracji Dobrą Europejską Muzyką. W skrócie FIDEM. To miejsce spotykania się, ścierania różnorodnych kultur, poglądów i twórczych pomysłów poetów, kompozytorów, aranżerów oraz sympatyków i krytyków ich twórczości. Połączonych ideą konieczności poszukiwania harmonii pomiędzy treścią i formą. Forum jest propozycją łączenia się i wspólnego działania w oparciu o prawo naturalnej równowagi, kreowania nowych sposobów przejawiania się twórczości człowieka dzięki stosowaniu ściśle określonych zasad, pozwalających na zdrowe, pełne optymizmu życie, z poszanowaniem jego niepowtarzalności, wyjątkowości. Jedną z możliwości wypoczynku i zabawy od początku naszej wędrówki po Matce Ziemi było i jest harmonijne łączenie ze sobą dźwięku, również słowa budzącego świadomość i rytmu rodzącego emocje. Muzyka towarzyszy człowiekowi od tysięcy lat, stanowiąc nieodłączny element ludzkiej codzienności i kultury. Jest obecna w najważniejszych momentach jego życia, chwilach radości i smutku, w zdrowiu i w chorobie. Istnieje wiele rodzajów muzyki, a każdy z nich jest lub może być sposobem wyrażania swojej indywidualności, drogą do jej integracji, harmonii i rozwoju, czy wreszcie źródłem inspiracji i poszukiwań nowych, lepszych, bogatszych przeżyć. Parafrazując starożytnych, możemy powiedzieć: zaśpiewaj, zagraj albo pozwól posłuchać twojej ulubionej muzyki, a powiem ci, kim jesteś. Tak więc nie jesteśmy jedynie, jak uważają chińscy, japońscy lekarze, tym, co zjadamy lub tym, co pijemy, ale również tym, co i jak gramy, śpiewamy lub czego słuchamy. Już parę tysięcy lat Hipokrates powiedział: niech pożywienie będzie twoim lekarstwem. Dzisiaj, znając osiągnięcia muzykoterapii stosowanej w pracy z potrzebującymi pomocy na całym świecie, możemy dodać do tej recepty kilka słów otwierających zupełnie nowe możliwości.
Tworzą one w połączeniu z poprzednimi słowami następujące przesłanie. Niech pożywienie, woda i muzyka będą Twoim lekarstwem i pomocą w profilaktyce zdrowotnej. Każdy człowiek potrzebuje zdrowego jedzenia, zdrowej wody i zdrowej muzyki. Nie tylko dla samej przyjemności ich smakowania, ale po to, aby mieć siłę do wydajnej pracy i w pełni regenerującego organizm odpoczynku. Tak jak odpoczywamy, tak pracujemy i żyjemy. Tak jak żyjemy, tak kształtują się nasze relacje z innymi ludźmi i w konsekwencji jakość naszego życia. Biorąc pod uwagę powyższe fakty, warto więc zastanowić się, co śpiewać, grać czy czego słuchać. I dlatego zapraszam wszystkich, którzy lubią muzykę i poezję, do tworzenia, słuchania i swobodnego wyrażania swoich opinii. I dziękuję za każdą waszą tutaj na kanale Cezary Stawski VEDAMIR aktywność. Pozdrawiam Was serdecznie.